Dziś obłożymy tę ścianę naszą Mix Wall. Użyjemy do tego różnych wariantów naszych paneli Grass i akustycznych. Bądźcie ciekawi, co będzie na końcu. Witajcie w planeo. Jestem Andre i chcemy Wam dzisiaj serdecznie pokazać nasze okładziny ścienne. Chcemy trochę delikatnie, nieco bardziej upiększyć te ściany, używając jak paneli akustycznych w połączeniu na przykład z mech, bardzo jasno-zielony, na przykład czymś takim jak to tutaj, oferować w różnych wariantach, trochę jaśniejsza, ciemniejsza zieleń, taka trochę imitacja mchu z różnymi kwiatami w środku i podobnymi dodatkami. Po prostu zajrzyjcie do nas, znajdziecie później pod nazwą Mix Wall i właśnie to chcemy tutaj zastosować w połączeniu z panelami akustycznymi na przykład też. A teraz zobaczymy, bo wymyśliliśmy taki mały wzór, jak chcemy to zbudować i właśnie to będziemy dokładnie aranżować na tej ścianie. Generalnie montaż jest bardzo prosty. Wystarczy klej z tyłu i po prostu, po prostu przykleić to wszystko do ściany. To naprawdę bardzo prosty system. Pewnie już znacie to z naszych paneli akustycznych. I tak jak już mówiłem, pokażemy Wam poszczególne kroki. Zaczynamy. Zanim zaczniemy z panelami, najpierw zdejmę jeszcze tę listwę na dole. Pojawi się tam nowa, biała, no żeby to wyglądało trochę ładniej. Zawsze tutaj na górze bym naciął, bo czasami w zależności od tego, kto to robił i który malarz to był, to jeszcze ładnie uszczelnił. A jeśli wykręcicie śruby i po prostu oderwiecie listwę, to zazwyczaj razem z nią zerwiecie też tapetę. Dlatego trzeba tutaj trochę uważać. Nasza Mix Wall ma zawsze, można powiedzieć, że w zasadzie rozmiar pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt dwa na metr cztery, w zależności od tego, który panel macie, ale szerokość to zawsze pięćdziesiąt dwa. To znaczy, że tutaj zamontujemy osiem paneli na pełną szerokość. A po lewej i prawej stronie ten mały pasek, którego by tam brakowało, zostawimy wolny. To znaczy, że najpierw tutaj wyznaczymy środek i potem pójdziemy najpierw cztery w lewo, a potem cztery w prawo. Odchodzimy wtedy. Najpierw zamontujemy listwę przypodłogową. To będzie pierwszy krok, bo później będziemy ustawiać panele. Właśnie tutaj na listwie przypodłogowej. Zawsze rozcinajcie od tyłu, żeby nie uszkodzić przypadkiem przodu. No to dobrze, już naprawdę zaczynam.
Te panele akustyczne, chciałem jeszcze krótko powiedzieć, tutaj to widać. To jest właściwie tylko naprawdę filcowy nośnik, a na górze jest po prostu ta cienka okleina. Pewnie już zapewne znacie to z naszych innych paneli akustycznych. Tam są naprawdę po prostu prawdziwe nośniki z twardej płyty, na których jest prawdziwa drewniana okleina. Tego tutaj w tych nie macie. Za to dziesięć milimetrów grubości. Są dość wąskie, nie odstają tak bardzo, ale z przodu. Mimo to wyglądają tak samo jak tamte. Tak naprawdę to wcale nie jest złe, bo nie potrzebujemy dużej pilarki, wyrzynarki i tak dalej. Większość możemy po prostu przeciąć nożem do tapet wzdłuż szczelin. Z dobrze naostrzonym ostrzem idzie to łatwo. Pierwszy panel ustawimy tutaj równo, dokładnie wzdłuż naszej linii środkowej. Myślę, że to chyba wygląda dobrze. Pozwalam mu po prostu na chwilę opaść. Są aż cienkie. Poszczególne panele, na przykład, nie będę tu robił tylko punktów, ale na krawędzi będę mieć już komplet wałek kleju przy krawędzi, żeby później wszystko naprawdę bardzo dokładnie dobrze przylegało. W przeciwnym razie odklej naklejkę. Tutaj na środku robię kilka punktów, to nie jest ważne. Na krawędzi powinno to przylegać. Nie ma tutaj żadnych szczególnych wytycznych, czy tak, czy inaczej. Zróbcie to tak, jak Wam się najbardziej podoba. Ale jeśli macie jakieś pytania dotyczące produktów lub montażu, mamy serwis WhatsApp. Może się zdarzyć, że gdzieś tutaj miga, może się zdarzyć, że się pojawia, jeśli Jonas o tym nie zapomniał. Wtedy wystarczy tylko kliknąć i przez WhatsApp traficie bezpośrednio do serwisu. Możecie zadać nam swoje pytanie, poprosić o ofertę, co tylko chcecie. Żaden problem. Jeśli akurat tutaj tego nie ma, w tym właśnie miejscu, jak widzisz, to mamy ten link również u nas w opisie. Wystarczy przewinąć w dół do opisu filmu. Tam znajdziecie link do WhatsAppa albo możecie wejść przez niego. Możecie zrobić coś innego. Tutaj ściana jest teraz biała. Pasy są czarne z fornirem dębowym, ale jeśli chcecie mieć naprawdę pewność, możecie również tutaj, tam gdzie będą szwy, albo nawet na całej ścianie. Jak chcecie, to możecie po prostu pomalować to najpierw na czarno, tak naprawdę. Jeśli pojawią się szczeliny, nie będzie tam przebijał biały pasek, tylko wszystko będzie ładnie ciemne. Zróbcie to. Chciałbym tutaj krótko powiedzieć, że To ładne zielone na górze nie jest prawdziwe, to jest z tworzywa sztucznego. Są wersje z prawdziwym mchem i podobnymi rzeczami. W tym przypadku jednak tak nie jest. To jest sztuczne, no zawsze pozostaje zielone, zawsze ładne. Jesteśmy teraz już na górze, doszliśmy do ostatniego rzędu. I ten pierwszy zielony po lewej stronie musimy go trochę delikatnie przyciąć. Po prostu to sobie tutaj zmierzyłem, że mamy ponad czterdzieści dwa dwa. Biorę sobie tutaj listwę i wtedy trzeba, ponieważ to jest tylko filc, od tyłu po prostu ładnie, bardzo delikatnie, powoli i starannie naciąć nożykiem do tapet. Trzeba oczywiście trochę uważać, ponieważ są tu też tak naprawdę te plastikowe elementy od tej siatki, która trzyma tę trawę albo właśnie mech. To musimy oczywiście po prostu zaraz też, musimy jeszcze raz to naprawdę bardzo dokładnie dociąć. Jesteśmy już prawie gotowi. To znaczy panele i wszystko już po prostu wisi. Mamy już przyklejone kilka karteczek post-it, bo jeszcze musimy zasłony. Mamy kilka karteczek post-it powieszonych, ponieważ mamy wieszaki na ubrania, na przykład różne rzeczy i takie tam drążek, drążek na wieszaki, drążek, drążek na wieszaki jeszcze chcemy powiesić. No więc to właśnie zaraz tutaj zamontujemy. Ustawiliśmy sobie już też laser. To jest teraz właśnie kolejny krok, żeby to tak naprawdę zamontować w sumie, a potem zobaczymy, robi się tu już powoli ładnie.
Jesteśmy już prawie na końcu, ale trzeba powiedzieć, że teraz tutaj także z tymi uchwyt garderoby i tutaj te małe haczyki i tym podobne rzeczy wyglądają naprawdę ładnie, co chcieliśmy Wam jeszcze pokazać. Ale oczywiście są też z tego z całą pewnością imitacji trawy, różne typy i rodzaje do dekoracji, warianty, coś bardziej mszystego, no właśnie, tylko trochę bardziej kolorowe i też trochę dłuższe. Tutaj mamy prawie grubość pięć do sześciu centymetrów. A w tym, co mamy tutaj, to jest, można powiedzieć, około trzech centymetrów grubości. Tak, albo tutaj całkiem kolorowo, a tam z tyłu jeszcze trochę w stylu mchu. Można to oczywiście mieszać tak, jak się chce. Tak więc powiedziałbym, bardzo dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zamawiajcie śmiało próbki. Jak już mówiłem, znajdziecie to u nas pod Mixwall. Taka będzie nazwa. I już jeszcze chciałem powiedzieć, nie zapomnijcie o WhatsApp gdzieś tutaj. Prawdopodobnie będzie to nasze WhatsApp, gdzie po prostu można będzie przejść taki kod Q R A potem zadajcie nam swoje pytania albo po prostu poproście o ofertę, zależnie od tego, czego potrzebujecie. Nie tylko tę zieleń, te trawy mamy też w innych naprawdę bardzo różnorodnych kolorach, właśnie tutaj, w tym, w tym niezwykłym miejscu. To jest teraz właśnie dąb, ale później będą też inne kolory. Po prostu zajrzyj do naszego sklepu. Myślę, że jest tam jeszcze ciemniejszy brąz i po prostu jaśniejsza wersja również. Tak więc wiesz, to wszystko. Miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!